Dzień dobry w środę. Jak czytam dzisiejszą Ewangelię, to mam wrażenie, że Pan Jezus, kiedy mówił te słowa, które dzisiaj słyszymy, oczyma wyobraźni widział dwudziesty pierwszy wiek, Facebooka, Twittera, media społecznościowe i to, jak wielu ludzi na tych mediach społecznościowych czuje się prześladowanych za wiarę. Pozwólcie, że dzisiaj zacytuję wam nie samą Ewangelię. Zachęcam oczywiście, jak zawsze, żebyście naprawdę najpierw skorzystali z tego opisu, który jest na dole i zajrzeli do linka z Ewangelią, żebyście wiedzieli, o czym mówię. A chcę wam zacytować jeden z komentarzy pod wczorajszym moim komentarzem do Ewangelii. Posłuchajcie. Pisze tak, pań, ktoś, kto się podpisuje Państwa Świata. I pisze tak. Katolicki ksiądz mówi dzień dobry. Zamiast niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Katolicki ksiądz nie nosi sutanny, tylko zwykłe łachy. W nawiasie, czy na przykład policjant na służbie bez munduru jest traktowany poważnie? Tak, Kramer, nie idę za takimi jak ty, światowcami i letnimi księżmi. Yy, Chciałbym was zapytać, oczywiście nie odpowiecie mi, bo, bo się nie da w drugą stronę, ale możecie to w komentarzach napisać. Yy, czy taki komentarz yy, mogę wziąć jako prześladowanie mnie? I czy mogę tym komentarzem yy, mówić sobie, mogę w tym komentarzu mówić sobie, czytając ten komentarz, mówić sobie, że jestem prześladowany? Jak weźmiemy dzisiejszą Ewangelię, słuchajcie, jedno zdanie tylko wyrwę z tej Ewangelii, bo ono jest najistotniejsze. Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. W psychologii to jest i w życiu y, ludzi wierzących też to jest. W psychologii jest na przykład taki mechanizm, że są takie kobiety, y, zazwyczaj to kobiety dotyka, które jako matki i żony zacharowują się w swoim domu. Ciągle coś sprzątają, ciągle coś gotują, ciągle dopilnowują wszystkich członków rodziny, ciągle są w ruchu, ciągle, ciągle, ciągle. Tak mijają rok za rokiem, lata za latami i w pewnym momencie one mają pretensje do całego świata, że nikt nie docenia ich roboty. I wiadomo, bardzo łatwo to rozpykać, że tak powiem, psychologicznie, że te kobiety same z sobą mają problem, w związku z tym narzucają innym tą potrzebę i wszyscy żyją w wielkim terrorze, bo one się jako matki, żony realizują, a nikt tego nie docenia.
W życiu ludzi wierzących, ja oczywiście dzisiaj bardzo wszystko upraszczam, no, na potrzeby kilkunastominutowego filmu tak trzeba. W życiu ludzi wierzących też tak jest. Bardzo dużo ludzi taki komentarz jak ten, który przed chwilą przeczytałem, wzięłoby jako prześladowanie Kościoła, prześladowanie księży, no bo ten człowiek uderza w księży. Zobaczcie, że my jesteśmy, stra- że potrafimy być bardzo przewrażliwieni na swoim punkcie, na punkcie swojej wiary. Że wszystko, co jest jakimkolwiek sprzeciwem, a to wszystko zależy od naszej osobistej wrażliwości. Dla jednego naprawdę trzeba go skopać, żeby on poczuł, że coś w ogóle się dzieje. Dla drugiego wystarczy powiedzieć jedno słowo i poczuje się urażony. Więc skala jest bardzo szeroka, ale jakby bardzo wielu z nas cierpi na swoistą wrażliwość na swoim punkcie. Wiem, o czym mówię, bo też tak mam. Gdzie bardzo łatwo nam przychodzi powiedzieć, że jesteśmy prześladowani z powodu wiary. Sorry, że znowu wracam do moich doświadczeń, ale dziewięć miesięcy tej banicji medialnej i wszystkich konsekwencji z tym związanych, bo również wylotki z Opola, nigdy, a miałem bardzo różne myśli na temat osób, które za tym stały i tak dalej, nigdy, ale przenigdy przez te miesiące nie pomyślałem, że jestem prześladowany z powodu Pana Jezusa. A wierzcie mi, że mógłbym do tego scenariusza dopisać, no do, do, do tego życia napisać, do tej sytuacji napisać niezły scenariusz prześladowania za Pana Jezusa. Ale ja wiem, że nie jestem, nie byłem prześladowany za Pana Jezusa. Warto zobaczyć, czy trudności, których doświadczamy, i to jest istota tego filmu, czy trudności, których doświadczamy, czy nawet wręcz wrogości, której doświadczamy, to naprawdę są trudności i wrogość z powodu imienia Jezusa. To są naprawdę dwie różne rzeczy. Doświadczać trudności, wrogości, a być prześladowanym z powodu imienia Jezusa. Nie każda krzywda, która się dzieje księdzu, która się dzieje siostrze zakonnej, która się dzieje człowiekowi wierzącemu, nie każda krzywda, która jest wyrządzana Kościołowi, również budynkom Kościoła, nie jest prześladowaniem wiary i Kościoła i Pana Jezusa. Mamy naprawdę, a my katolicy chyba szczególnie, a tutaj w Polsce to mamy jakieś w ogóle do potęgi, mamy jakiś taki charyzmat rozbudowanego ego prześladowań. Zobaczcie, że każdy, każdy, każde draśnięcie na naszej ryś, na naszym wizerunku, każde, no właśnie kopnięcie nas, każde dotknięcie nas, wszystko odczytujemy jako, jako prześladowanie, używamy wielkich słów, profanacja. To się dzieje w przestrzeni publicznej, słyszymy o tym ciągle, ale też wierzcie mi, z tego kilkunastoletniego, kilkunastoletniego doświadczenia spowiednika, coś mi się dzisiaj z językiem dzieje, nie piłem, Wiem, że ludzie też potrafią takie wielkie nuty włączać w swoim życiu duchowym, na przykład oskarżając się o jakieś grzechy i robią z siebie jakichś strasznie wielkich grzeszników. Używają tego słowa profanacja, świętokradztwo i tak dalej. Naprawdę Pan Jezus dzisiaj mówi trudne rzeczy, bo mówi o prześladowaniach, mówi o tym, że będziemy wydawani do synagog, do więzień, ale naprawdę musimy cały czas pamiętać, że tu chodzi o powód. Powód jest z powodu Jego imienia. Można być księdzem, można być siostrą zakonną, można być człowiekiem wierzącym, można być w kościele, doświadczać prześladowań, ale nie z powodu Pana Jezusa, tylko z powodu tego, że się innych czepiamy, że wchodzimy im na siłę do ich życia prywatnego, do ich sypialni, do ich wyborów życiowych. Możemy być prześladowani z ich, możemy być prześladowani dlatego, że próbujemy innym narzucić nasz światopogląd, naszą wizję na świat. Ale to jeszcze nie jest z powodu Pana Jezusa. To, że my Go wyznajemy, to naprawdę jeszcze nie znaczy, że wszystko, co robimy, a szczególnie patrzę się, bo faza przyszła. Myszka, fazulka, chodź no tutaj. Yy, zawsze przychodzi sprawdzać. Cześć, myszo. Kopię jej piłkę. Naprawdę nie wszystko, co robimy yy, i czego doświadczamy, nie jest z powodu Pana Jezusa. Więc yy, pobadajmy dzisiaj to, czy my właśnie na poziomie wiary yy, robimy rzeczy, czy doświadczamy trudności z powodu imienia Jezus. Naprawdę? Tak uczciwie sobie to powiedzmy. I też tak jak mówiłem o tym wątku z tymi żonami i matkami. Zobaczcie, na ile rzeczywiście wrzucamy w siebie i w innych taką narrację, że się tak strasznie umartwiamy, że tak bardzo robimy to dla naszej rodziny, dla naszych bliskich, a na ile tak naprawdę wiele rzeczy, które nas udręczają, robimy tylko dla siebie, bo karmimy jakieś swoje ego, swój egoizm, a innych traktujemy jako narzędzie do tego, żeby usprawiedliwić te swoje niedojrzałości. Niech to słowo rzeczywiście pomoże nam tak trzeźwo popatrzeć na to, co rzeczywiście się w naszym życiu dzieje, nabrać pewnego dystansu do trudności, które przeżywamy, bo one są, nie można ich negować, ale naprawdę zanim uderzymy w wielki dzwon, to spróbujmy się zastanowić, czy nie chodzi tutaj o jakieś proste rzeczy. To bardzo koreluje też z tym, o czym mówi święty Ignacy, kiedy mówi o rozeznawaniu duchowym i na przykład mówi o trudnościach w modlitwie. I są tacy ludzie, którzy, nie wiem, mają trudności w modlitwie, w rozproszeniach, jakieś dziwne myśli im przychodzą do głowy, nie mogą się skupić na modlitwie, znaleźć sobie miejsca tak fizycznie i psychicznie i bardzo często od razu mówią, że tutaj jest walka duchowa, że tutaj zły diabeł po prostu robi wszystko, żebym się z Panem Bogiem nie spotkał.
A Ignacy to jest taki gasiciel i on mówi, okej, być może jest to diabeł, ale zanim oskarżysz diabła o to, że ci w modlitwie przeszkadza, to pomyśl najpierw o prostych rzeczach, o takich naturalnych rzeczach. To znaczy, zobacz, czy czasami nie jesteś niewyspany. Albo zobacz, czy dzisiaj, to już jest oczywiście moja interpretacja słów Ignacego, zobacz, czy ciśnienie dzisiaj nie jest za niskie, dlatego jesteś bardzo senny. Albo zobacz, że miejsce, w które sobie znalazłeś na modlitwę, wcale nie jest dobrym miejscem, bo jest miliard rozproszeń zewnętrznych, bo nie wiem, ktoś kosi trawę, bo piła działa, bo jedzie karetka, bo różne rzeczy się mogą dziać. Zawsze też mówiłem dziewczynom, kiedy na przykład na szkole kontaktu z Bogiem umawialiśmy wprowadzenie do modlitwy, dziewczyny, zobaczcie, w jakim momencie cyklu jesteście, być może boli was po prostu brzuch, źle się czujecie, macie złe samopoczucie z powodu hormonów i wtedy też modlitwa nie idzie. A więc jest mnóstwo czynników naturalnych, więc jak zobaczysz, że to wszystko jest w miarę okej, że to jest yy, zadbane i dalej ci to nie idzie, to Ignacy mówi, drugim stopniem jest to, żebyś się zapytał, czy Pan Bóg czasami chce ci czegoś, nie chce ci czegoś powiedzieć. Może tego, że w modlitwie zamiast Jego szukasz siebie i swoich wrażeń, tego, żeby ci było fajnie, że ja teraz tak się pięknie modlę, jestem taki skupiony, jest mi tak dobrze. A Pan Jezus w tym wszystkim? A jak widzisz, że nie to Pan Bóg, że, że nie Pan Bóg ci coś tutaj próbuje powiedzieć, bo jesteś pokorny, bo dałeś z siebie wszystko, bo stworzyłeś sobie dobre warunki do tej modlitwy, zadbałeś o dobre wprowadzenie, o dobry czas i tak dalej, to dopiero wtedy pytaj się, czy czasami zły duch nie próbuje ci rozwalić twojej modlitwy. I tak jest z tymi prześladowaniami. Zanim uderzysz w duży dzwon, jestem prześladowany za wiarę, bo ktoś mi napisał taki głupi komentarz, który cytowałem na początku. Oczywiście to jest żartobliwe, mam do tego duży dystans. Yy, to zastanów się, czy to czasami nie chodzi o coś innego, o coś bardzo prozaicznego. Może chodzi tylko po prostu o twoją pychę, urażone ego, nic więcej. Wcale nie o Pana Jezusa. Czasem mam wrażenie, albo nawet bardzo czasem, zasłaniamy się Panem Jezusem wtedy, kiedy jest nam źle i tworzymy ideologię kolejną, kolejną wojnę religijną tylko po to, żeby mi było lepiej. Kompletnie nie o to chodzi w chrześcijaństwie. I tak na sam koniec, a propos tego komentarza, słuchajcie. Śmiać mi się chciało. Po pierwsze, moje skojarzenie było takie z tymi zwykłymi łachami. No nie wiem, mam kurtkę za sto dwadzieścia złotych, szalik tam, nie wiem, za trzydzieści, czapkę za, za, za piętnaście, bo kupuję, jak wiecie, na dziale dziecięcym, bo mam małą głowę i wszystkie czapki dziecięce pasują, dzięki temu przynajmniej o czterdzieści złotych są tańsze. Rzeczywiście rano byłem w dresie, i, ale nie było tego widać, więc nie wiem, czemu ten człowiek powiedział, że to łachy. Tak mi się skojarzyło, że chyba z pięć czy sześć lat, pięć lat temu na jesień Ksiądz Sowa, Kazik, Kazik kupił mi kurtkę, taką zimową, ciepłą. I się tym pochwaliłem na fejsie, no bo przecież fajnie mieć takiego przyjaciela, takiego kolegę, który, który cię wesprze i kupi ci kurtkę. To wtedy się posypały różne komentarze, że kupuję sobie bardzo drogie rzeczy. Teraz, że zwykłe łachy. Sam już nie wiem, w co się mam ubierać. A ten tekst w nawiasie, policjant na służbie bez munduru, czy jest potraktowany poważnie? Nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem. Ja tam z policjantami nie mam dużego doświadczenia, ale wydaje mi się, że, że może być traktowany poważnie. Pytanie, czy wykorzystuje swoją władzę do tego, żeby kogoś upokorzyć, czy żeby komuś pomóc. Jeśli przychodzi, żeby mi pomóc, to naprawdę nie jest kimś, kogo będę ignorował, bo zawsze przyjmę pomoc. Czy to będzie policjant, strażak, ksiądz, czy ktokolwiek inny. Rozumiem tą uproszczoną myśl. Ja przy ołtarzu jestem w ornacie, jestem w albie, w szatach liturgicznych i jakby to jest mój zwykły strój, jak to pan mówi, na służbie, ale też by się nic nie stało, świat by się nie zawalił, a przecież to się dzieje, gdybym w jakichś okolicznościach szczególnych odprawił tę Eucharystię po prostu w zwykłym stroju. Naprawdę nie o to chodzi w naszym życiu, żebyśmy zasłaniali się szatkami. One coś nam czasami mogą mówić, czasami nam mogą pomagać, ale czasami nam po prostu przysłaniają rzeczywistość. Więc y, y, człowieku, który się podpisujesz państwa świata, y, zejdź na ziemię, bo nie jesteś żadnymi państwami, jesteś zwykłym człowiekiem, który siedzi w necie i coś tam sobie pisze. Serdecznie Ciebie i Was wszystkich pozdrawiam, życzę Wam dobrej środy. Do widzenia, trzymajcie się.